Cześć, z tej strony Ewa, ze strony Świadomki. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać takie ćwiczenia opukiwania całego ciała. Są to ćwiczenia energetyzujące, gdzie pobudzamy energię płynącą w meridianach, czyli w kanałach energetycznych. I robimy to po to, żeby, żeby ją zaktywizować, żeby ją pobudzić, żeby ją oczyścić. I teraz o co chodzi z tymi meridianami? To Wam pokażę. Mam tutaj takiego ludzika i jak widzicie, może widzicie, tutaj jest cała mapa meridian, czyli te meridiany, które przepływają przez nasze ciało. Jak widzicie, ich jest bardzo dużo. Są dwie główne z przodu i z tyłu i jest dwanaście meridian dodatkowych, które odpowiadają organom naszego ciała, typu wątroba, płuca, serce i tak dalej. I jak widzicie, one przepływają przez całe ciało, czyli z przodu, przez ręce, nogi, z tyłu, na głowie, więc tych punktów jest bardzo dużo. I tak naprawdę to są te same punkty, które są w akupunkturze, więc jakby opukując całe ciało, my robimy dosłownie tą samą pracę, co na akupunkturze, kiedy przykładamy czy wciskamy igły w nasze ciało. Z tym, że możemy to zrobić zupełnie bezboleśnie. No i teraz po co w ogóle to robimy? Robimy to dlatego, że jakby w zdrowym ciele energia ma przepływać, tak? Ona do nas wpływa i przepływa. I w momencie, kiedy coś jest niezbalansowane, jakaś meridiana powiedzmy, to ta energia wpływa i ona zostaje. I energia, która jest zastana, ona powoduje różne symptomy chorobowe, czy jakieś bóle, czy też każdy organ <clears throat> jest związany z jakąś, z jakimś objawem psychosomatycznym, więc to też mogą być jakieś emocje, które są zastane w naszym ciele. Więc poprzez te bardzo proste ćwiczenia, zaraz zobaczycie, oklepując całe ciało, my powodujemy aktywizację tej energii, czyli pobudzamy ją po to, żeby ona mogła wypłynąć, przepłynąć, wypłynąć i, i tak naprawdę uzdrowić nasze ciało. Tak? Bo tak jak mówię, najważniejszy jest po prostu ciągły przepływ tej energii. Więc jeżeli chcecie zrobić coś dla siebie dobrego, a nie macie czasu na taką całą sesję jogi w ciągu dnia, to bardzo Wam polecam te ćwiczenia. Naprawdę zajmie Wam to do dziesięciu minut, a będzie ogromna korzyść. Także zaczynajmy.
I stajemy stopy na szerokość bioder. Kość ogonowa podwinięta w dół, brzuch wciągnięty, ramiona luźno, łopatki luźno, klatka rozluźniona, kolana lekko ugięte i unosimy ręce w górę. Opuszczamy barki i zaczynamy opukiwać czubek głowy. Albo końcówkami palców, albo paznokciami. Oddychamy swobodnie do brzucha i cały czas odczuwamy, jak czujemy te punkty w różnych miejscach. Opukujemy, przenosimy całą uwagę właśnie w to miejsce, które jest w danym momencie opukiwane. Boki głowy. Cały czas oddychamy swobodnie do brzucha, tył głowy, w różnych punktach i odczuwamy czoło. I możecie sobie zostać w tych punktach tak, jak długo czujecie. Tyle, ile Wam ciało powie. Wokół oczu, twarz rozluźniona, mięśnie twarzy rozluźnione, policzki i pod nosem. Niżej broda, luźna szczęka, luźny język, ramiona cały czas opuszczone w dół. I delikatnie schodzimy przez szyję do klatki. I teraz całe dłonie na klatce. Wdech nosem, wydech ustami. Wydychamy całą zastaną energię, wszystko to, co nam nie służy. Wydychamy. I tu możecie mocno uderzać o klatkę. Robimy detoks przez płuca. Detoks wszystkiego, co nam nie służy. Czy to w ciele fizycznym, czy w emocjonalnym, czy w mentalnym. Wydychamy. I teraz wyciągamy lewą rękę, dłoń do sufitu i opukujemy od barku w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dłoń. Nie chcę za głośno klaskać, <laughs> żeby było mnie słychać. I w drugą stronę obracamy dłoń do dołu i w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
I unosimy kciuk do góry i opukujemy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kciuk. Aktywizujemy wszystkie meridiany na naszych rękach. I teraz mały paluszek. I wzdłuż całej ręki w dół, aż do pachy. I znowu klatka. Wdech nosem, wydech ustami. Kotki mi tu szaleją. Wydychamy. I wyciągamy teraz prawą rękę, dłoń do sufitu. I oklepujemy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dłoń. I odwracamy dłoń i w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bark. I kciuk do góry. Opukujemy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kciuk. I mały paluszek. I wzdłuż całej ręki w dół, aż do pachy. I znowu klatka. Wdech nosem, wydech ustami. Wypuszczamy. Oczyszczamy całe ciało. Splot słoneczny. I prawa strona, wątroba. Lewa strona, żołądek. I nerki, dolne plecy. I teraz przez pośladki, tylnie uda, schodzimy w dół, oklepujemy całe nogi, aż do kostek. I przód kostek. I oklepujemy w górę przednie nogi, uda. I teraz bioderka. Wszystkie meridiany na nogach oklepujemy teraz w dół, aż do kostek.
I wewnątrz kostek. I w górę przez wewnętrzne nogi. I teraz pod brzuszek, pod pępkiem. Napinamy mięśnie brzucha, napinamy pośladki. Wydychamy ustami. Centrum aktywne, góra ciała, barki, ramiona rozluźnione. I aktywizujemy nasze centrum, gdzie energia płynie w górę, w dół. Aktywizujemy tak zwany dungeon, punkt energetyczny. Wydychamy. Jeżeli nie macie menstruacji, nie jesteście w ciąży, to można mocno. A jeżeli coś macie, <laughs> coś wam, was boli, to trochę lżej, bądź możecie sobie masować. I aktywizujemy. Można tak zostać nawet kilka minut. Wydychamy cały czas. I na koniec masujemy brzuszek. Łączymy stopy, rozluźniamy ręce, zamykamy oczy. I odczuwamy to, co się dzieje w naszym ciele. Wszystko to, co czujemy w naszych dłoniach, w rękach, może w nogach, w kręgosłupie. I pozwalamy temu być, pozwalamy, aby energia płynęła. I sobie obserwujemy nasze ciało. I to tyle. Dziękuję.